W urnie jest 6 kul oznaczonych kolejnymi cyframi od 1 do 6. Doświadczenie losowe polega na dwukrotnym losowaniu jednej kuli, przy czym po pierwszym losowaniu kula nie wraca do urny. Cyfra, jaką jest oznaczona pierwsza wylosowana kula, jest cyfrą jedności, a cyfra na drugiej kuli jest cyfrą dziesiątek liczby dwucyfrowej. Oblicz prawdopodobieństwo zdarzenia A polegającego na tym, że otrzymana liczba jest taką liczbą podzielną przez 3, której cyfra jedności jest nie większa niż 4. Rozwiązanie tego zadania standardowo zaczynamy od wprowadzenia typowych oznaczeń, czyli oznaczamy sobie przez omega zbiór wszystkich możliwych liczb dwucyfrowych, jakie możemy otrzymać na drodze tego doświadczenia losowego. No a przez A oznaczamy zbiór tych liczb dwucyfrowych, które spełniają warunki naszego zadania, czyli są podzielne przez 3 i ostatnia cyfra jest nie większa niż 4. Żeby teraz móc jakoś zacząć rozwiązywać to zadanie, no to narysujmy sobie tą naszą liczbę dwucyfrową, czyli rysujemy miejsce na cyfrę dziesiątek oraz na cyfrę jedności. Jako pierwszą losujemy cyfrę jedności i możemy ją wylosować na 6 sposobów, bo mamy 6 kulek z cyframi od 1 do 6, czyli tutaj mamy 6 możliwości. No a cyfrę dziesiątek losujemy już z 5 kul, bo ta kula, którą wylosowaliśmy, nie wraca do urny, czyli dla drugą cyfrę losujemy już z 5 pozostałych możliwości, czyli tu mamy 5 sposobów. Zatem łącznie wszystkich liczb dwucyfrowych, jakie możemy otrzymać, mamy 5 razy 6, czyli 30. Możemy zatem zapisać, że moc zbioru omega jest równa właśnie 30. No i pozostaje teraz do policzenia moc zbioru A. Najprostszym sposobem będzie chyba po prostu tutaj wypisanie wszystkich sprzyjających sytuacji, wszystkich liczb dwucyfrowych, które są jednocześnie podzielne przez 3 i mają cyfrę jedności nie większą niż 4. No więc zacznijmy może właśnie od tej cyfry jedności. Co może stać na miejscu cyfry jedności? Może stać na pewno jedynka, dwójka, trójka i czwórka też może stać. Piątka już nie i szóstka też nie, bo są większe od 4. No i teraz do każdej z tych cyfr jedności musimy dopasować taką cyfrę dziesiątek, żeby cała liczba była podzielna przez 3. Liczba jest podzielna przez 3, jeżeli suma cyfr jest podzielna przez 3. No więc zacznijmy wypisywać. Wypiszmy najpierw te liczby, które mają cyfrę jedności 1. No i teraz tu musimy dopisać taką cyfrę dziesiątek spośród cyfr od 1 do 6, już bez jedynki, bo się nie mogą powtarzać, żeby ich suma była podzielna przez 3. Zatem jako cyfrę dziesiątek możemy dać na przykład dwójkę. Liczba 21 ma sumę cyfr równą 3, 3 jest podzielne przez 3, czyli spełnia warunek naszego zadania. I również możemy do jedynki jako cyfrę dziesiątek dopisać jeszcze cyfrę 5. Liczba 51, suma cyfr równa 6, podzielne przez 3, czyli cała liczba 51 również jest podzielna przez 3.
No i dalej analogicznie tak samo robimy dla dwójki, trójki i dla czwórki. Piszemy sobie dwójkę i dobieramy taką cyfrę dziesiątek, aby cała liczba była podzielna przez 3, czyli możemy na przykład dopisać jedynkę. 1 plus 2 równa się 3 podzielne przez 3. No i możemy jeszcze dopisać czwórkę, liczba 42, 4 plus 2, 6, podzielne przez 3, czyli 42 również jest podzielne przez 3. No i kolejna cyfra jedności, jaka może wystąpić w tej naszej liczbie dwucyfrowej, to trójka. No i dla niej jedyną cyfrą dziesiątek, którą możemy dopisać, jest szóstka. 6 plus 3, 9, 9 się dzieli przez 3, także jest ok. Nie możemy tu dopisać trójki, ponieważ cyfry nie mogą się powtarzać. Losujemy kulę bez zwracania jej ponownie do urny, czyli cyfry nam się nie mogą powtarzać, zatem tu mamy tylko szóstkę. No i jeszcze mamy cyfrę jedności równą 4. Do czwórki możemy dopisać dwójkę, 2 plus 4, 6, 6 jest podzielne przez 3. No i możemy jeszcze dopisać piątkę, 5 plus 4, 9, 9 jest podzielne przez 3, czyli liczba 54 również jest podzielna przez 3. No i teraz liczymy, ile jest tych wszystkich liczb dwucyfrowych, które spełniają oba te nasze warunki zadania. No i więc wszystkich łącznie jest 7, czyli moc zbioru A jest równa 7, czyli możemy już teraz policzyć spokojnie prawdopodobieństwo zdarzenia A, które jest równe mocy zbioru A dzielonej przez moc zbioru omega, no i to się równa po prostu 7 trzydziestych.